Cześć, witam Was serdecznie. Jest to materiał uzupełniający do ostatniego dziennika treningowego, w którym opowiemy sobie troszeczkę o tym, jak będzie wyglądał mój trening w najbliższym miesiącu, czyli w miesiącu kwiecień, w takim okresie typowo przedstartowym, gdzie się szykuję do pierwszych startów w sezonie. Na czym ten trening się opiera, jakie obciążenia, jakie objętości, dowiesz się dosłownie za chwilę. Ja przypominam, nazywam się Tomasz Hruświcki, jestem trenerem kolarstwa i fizjoterapeutą. W ramach tego vloga, w ramach tego kanału uczę zdrowego treningu w sportach wytrzymałościowych, pokazuję praktyczne przykłady tego, jak ja trenuję, jak trenują moi zawodnicy, omawiam pewne kwestie. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to serdecznie Cię do tego zachęcam. Zawsze będziesz na bieżąco. Ja dzięki temu mam większą motywację do nagrywania kolejnych materiałów. No i nic nie tracisz, bo zawsze można się z tego tak naprawdę wypisać. Eee, skąd ten temat? No jest to, tak jak wcześniej wspomniałem, uzupełnienie do poprzedniego dziennika treningowego, więc jeżeli chciałbyś się dowiedzieć, jak trenowałem w ostatnich dwóch miesiącach, czyli luty, marzec, to zajrzyj sobie do dziennika treningowego, link do niego znajdziesz tutaj poniżej w opisie albo wrzucę go gdzieś tutaj na karcie. A my tymczasem lecimy porozmawiać o tym, jak będzie wyglądał mój kwiecień. Kwiecień to będzie mój okres taki typowo przedstartowy. Nie nazywam jakoś konkretnie tego okresu. Jest to taki okres rozbudowy, typowo race prep, gdzie przygotowuję się pod pierwsze wyścigi, żeby trochę odbudować pewnych rzeczy, które są specyficzne dla wyścigów, w których biorę udział. Jeżeli chodzi o wyścigi, w, które biorę, w których biorę udział, są to zazwyczaj maratony M T B o długości od dwóch do trzech i pół godziny. Najczęściej w terenach takim no, pagórkowatym do tysiąca do tysiąca pięciuset metrów przewyższeń po Wielkopolsce, także dużo krótkich podjazdów do około jednej minuty, dużo rwanego tempa. No i drugi typ startów, do których się szykuję w tym roku, to są dwie etapówki, Muflon Tracks i Bike Adventure. Troszeczkę inny charakter wyścigu, więc muszę to wszystko ze sobą wymiksować, ale na razie chcę się przygotować do tych pierwszych startów w Wielkopolsce, gdzie będzie na pewno mocno szarpanego tempa, do którego na ten moment mój organizm nie jest za bardzo jakby przyzwyczajony, gotowy, więc głównie ta odbudowa, przygotowanie przed startami będzie polegało na tym, żeby troszeczkę tej dynamiki w nodze zyskać. Pamiętaj, że wszystkie moje treningi możesz znaleźć zawsze na Stravie i na Intervals kropka I C U i link do tego, jak tam sprawdzić i cała ta instrukcja, jak wejść do mojego Intervalsa, znajdziesz tutaj poniżej w opisie do tego filmu. Będziesz tam widział bądź widziała cały plan na kolejny miesiąc, wszystkie poprzednie treningi i tak dalej, więc naprawdę mocno zachęcam, bo dzięki temu masz pełen dostęp do mojego treningu. Nic się przed Tobą nie ukryje. No i tym interwalsem troszeczkę będę się też teraz tutaj wspierał, pokazując Ci niektóre aspekty mojego treningu. Z grubsza rozpisałem sobie plan na ten najbliższy miesiąc, on być może troszeczkę zostanie zmieniony, ale mamy go teraz właśnie tutaj na ekranie.
Jeżeli chodzi o ogólne założenia, to przede wszystkim wejdźmy sobie w zakładkę fitnessu, gdzie widzisz, że to obciążenie będzie oscylowało znowu w okolicach pięciuset sześciu T S S-ów. I teraz ten układ, gdzie to obciążenie schodzi sobie tak powoli z tygodnia na tydzień, nie jest jakimś specjalnym układem, który ja jakby chcę osiągnąć w treningu. To wynika tylko i wyłącznie z tego względu, że tak mi logistycznie pasuje tego pierwszego tygodnia akurat teraz zrobić najwięcej roboty treningowej. Jeżeli bym tylko mógł, to bym ułożył to w zupełnie inny sposób, ale no, ja też mam swoje życie prywatne, zawodowe i tak dalej. Muszę to wszystko ze sobą połączyć, więc po prostu wychodzi, że ten tydzień będzie dla mnie łatwiejszy do ogarnięcia, chociaż to się jeszcze może okazać, a w kolejnych nie będę w stanie, e, tak dużo objętości, e, treningowej porobić. Także objętość mniej więcej dziesięć dwanaście godzin chciałbym utrzymać z poprzedniego bloku treningowego, e, bo naprawdę dobrze się przy tym czułem, fajnie mi się przy tym trenowało, ale nie czułem się jakoś bardzo zmęczony. Najważniejsze jest to, że cały czas staram się podtrzymywać jeden trening siłowy w tygodniu jako takie podtrzymanie, chociaż znacznie mniej już pracuję nad siłą mięśni nóg, raczej takie akcesoryjne rzeczy typu prehab, rehab, y, usprawnianie ciała. Trochę więcej pracy nad górą, żeby wzmocnić się przed tymi dynamicznymi wyścigami czy przed zjazdami w górach, więc już ta siłownia, którą stosuję, nie będzie miała tak dużego wpływu na, e, mój performance na treningach. Tak jak wcześniej musiałem to planować na zasadzie, że jeżeli miałem zaplanowane, e, powtórzenia V O dwa max, no to ten trening siłowy musiał być z dwa trzy dni wcześniej, żeby za bardzo nie męczyć nóg przed tym treningiem V O dwa max, bo mocno to utrudniało później pracę na treningu. Nad jakimi zdolnościami zamierzam pracować? Nad bardzo różnymi. Przede wszystkim zamierzam wprowadzić troszeczkę pojemności beztlenowej, troszeczkę pracy nad restytucją, troszeczkę pracy takiej specyficznej dla terenu. Ja to nazywam race prep zawsze w treningach, także jeżeli coś takiego zauważysz w opisie, to oznacza to, że ja po prostu w tym, w tym dniu na jakiejś tam konkretnej intensywności wykonuję sobie na przykład powtórzenia na jakiejś pętli X C na wysokiej intensywności i jest to mniej ustrukturyzowany trening, bo tak naprawdę nie wiem, co tam wyjdzie, ale jeżeli pojadę sobie na taką cytadelę w Poznaniu, którą przejadę w około dziesięć minut pętlę, na której jest niespełna sto metrów przewyższenia, pełna krótkich, takich trzydziestosekundowych podjazdów, jest non-stop praktycznie sprint, rozluźnienie techniczny, zjazd, sprint, rozluźnienie techniczny, zjazd i tak dalej. To jest to bardzo specyficzne dla sposobu ścigania, w zasadzie dla tras zawodów, w jakich ja biorę udział. E, I nie jesteśmy w stanie tu z tego na przykład bardzo dobrze zaplanować obciążenia, ale jest to bardzo fajna możliwość przygotowania się w specyficzny sposób do niektórych zawodów. W ramach podtrzymania na pewno trochę pracy nad pułapem tlenowym V O dwa max. I tutaj, tak jak w poprzednim cyklu treningowym, stosowałem głównie powtórzenia pięć, sześć, siedem razy trzy minuty. Tak tutaj przechodzę na trochę dłuższe powtórzenia, do około pięciu, sześciu, może ośmiu minut, w zależności od tego, jak się będę czuł. Druga sprawa, trochę pracy na progu, na F T P. I tu już nie pod progiem, a raczej na progu lub delikatnie nad nim.
I to będą powtórzenia w zakresie tam dziesięć dwanaście minut mniej więcej. I do tego właśnie ta pojemność beztlenowa. Pojemność beztlenowa u mnie najczęściej dobrze się sprawdzała, e, w postaci takich interwałów w krótkich seriach typu trzy cztery razy na przykład trzydzieści sekund na maksa, sześćdziesiąt sekund odpoczynku pomiędzy takiego aktywnego w strefie drugiej. To jest przykład treningu. One ma, są opisane tak z grubsza w interwalsie, czyli jak na przykład tutaj wejdziesz V O dwa max i F R C, cztery razy pięć minut na trzysta sześćdziesiąt do trzysta osiemdziesiąt watów, jeżeli będę się czuć to mocniej, bo głównym założeniem jest dziewięć R P E, i potem trzy razy trzy serie, e, trzy serie po trzy powtórzenia trzydzieści sekund na maksa, przerwa jedna minutka, przerwa pomiędzy seriami około pięć minut. E, skrótowo napisane, bo ja wiem, o co chodzi, ja chcę wam, nie chcę Wam narzucać jakiegoś bardzo i-, wyidealizowanego schematu i gotowych treningów, bo ja też je mocno na bieżąco zmieniam. Wychodzę na trening, czuję się lepiej, to robię coś mocniej, dłużej. Czuję się gorzej, robię to lżej, spokojniej albo w ogóle zamieniam trening. Także na pewno pojawi się trochę więcej intensywności w moim treningu w najbliższych trzech tygodniach. Dużo pracy nad V O dwa max, e, jako forma podtrzymania, dużo pracy nad pojemnością beztlenową, czy to w formie takich ustrukturyzowanych interwałów, czy to w formie tych treningów race prep, gdzie po pętli X C będę jechać na przykład w tempie wyścigowym, to też będzie bardzo mocno rozbudowywało pojemność beztlenową, restytucję pomiędzy tymi podjazdami i tak dalej, i tak dalej. Co jeszcze? Tak myślę. Zerknę sobie do mojego scenariusza, żeby nie zapomnieć o najważniejszych kwestiach, e, które sobie tutaj wypisałem. E, okej. E, zadałem sobie sam w scenariuszu pytanie, dlaczego na przykład powtórzenia progowe trzy razy dziesięć, trzy razy dwanaście, cztery razy dziesięć, cztery razy dwanaście, a nie jakieś inne odcinki czasowe. Głównie z tego względu, że zamierzam teraz, e, w ostatnim teście wyszło mi trochę wyższe F T P niż, e, wcześniej. Udało mi się troszeczkę podnieść to F T P, e, ale przez to też spadło T T E, czyli Time to Exertion, czyli czas do wyczerpania. I teraz chcę podnieść przede wszystkim ten czas do wyczerpania, nawet kosztem tego, że nie będę zbyt mocno rozwijać progu F T P, w zasadzie mocy F T P, e, ale znacznie wydłużyć, e, to wypłaszczenie mocy, które następuje po F T P. I w tej chwili moje T T E, czyli czas do wyczerpania, to jest około trzydziestu pięciu do czterdziestu minut, więc będę trenować w ramach mniej więcej tej objętości. Czyli jeżeli robię powtórzenia progowe, to chcę trafić mniej więcej w te trzydzieści pięć do czterdzieści minut, czyli mój czas do wyczerpania, żeby zbudować sobie objętość na tej intensywności. Będę powoli to przesuwać mocniej do przodu, tak żeby jak najwięcej, e, tej odporności na zmęczenie sobie zbudować, ale głównie to jest podyktowane tym, że chcę przesuwać troszeczkę ten czas do wyczerpania w prawo, czyli zwiększać mniej więcej do tam przynajmniej czterdziestu pięciu do pięćdziesięciu pięciu minut, w zależności od tego, jak cały ten e, okres e, pójdzie. Dużo na pewno też poświęcę pracy na specyficznym terenie, z tego względu, żeby się objeździć z rowerem M T B, żeby nauczyć się na nim generować wysokie moce, żeby przyzwyczaić się do ruchu w terenie, żeby złapać troszeczkę flow, trochę takiego dobrego feelingu w trudniejszych odcinkach, żeby móc pokonywać je szybko, wyczuć jeszcze lepiej rower M T B, mimo że mam go i tak dobrze wyczutego, bo jeżdżę na nim już tam chyba trzeci rok i czuję się na nim bardzo dobrze, to jednak zawsze po tej zimie, po zejściu z trenażera lubię troszeczkę sobie popracować nad techniką, nad takim flow, a w szczególności na wysokim, na wysokim tempie. Jeżeli chodzi o aktualny jakby stan mojego organizmu i tak dalej, cały czas jestem na lekkim deficycie kalorycznym, takie trzysta kalorii mniej więcej na minusie. Przy tym czuję się dobrze. Gainsy z treningu idą jeszcze trochę do przodu, ja trochę chudnę, nie jest to idealne rozwiązanie, ale zdecydowanie wolę przybrać teraz więcej mocy, mocy niż bardzo mocno chudnąć. Cały czas mocno skupiam się na kontroli H R V, tętna spoczynkowego snu, no ale nadal klasycznie porównuję to wszystko z subiektywnymi odczuciami. Mam nadzieję, że mniej więcej te parametry, które były w ostatnim miesiącu, które wyglądają naprawdę dobrze i to H R V było bardzo stabilne, utrzyma się dalej i nie będę miał z tym żadnego problemu. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, bo trochę mam cały czas mniej snu z racji tego, że więcej pracy, a druga sprawa, trochę mi się rytm dobowy zmienił po zmianie czasu, której bardzo nie lubię i teraz no, ta jakość snu, mam wrażenie, u mnie troszeczkę siadła. Mam nadzieję, że uda mi się to troszeczkę odbudować, taką lepszą higienę snu, łatwiejsze wstawanie z rana. No zobaczymy, co z tego będzie. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o tym okresie treningowym, czy macie do niego jakieś pytania. Ja niezmiennie przypominam o subskrypcji tego kanału, bo no nic Cię to nie kosztuje. Także poczekam teraz i tam kliknij tą subskrypcję. Będę bardzo wdzięczny. Ogarnięte? Na pewno? No dobra. Na pewno? Świetnie. Jeżeli jesteś zainteresowany, zainteresowana całą moją działalnością, to też serdecznie zachęcam do zajrzenia na moje social media jak Facebook i Instagram, na których dzieje się troszeczkę więcej. Ten kontakt jest bardziej swobodny. Linki klasycznie do wszystkiego, o czym mówię, znajdziesz w opisie. Jeżeli są jakiekolwiek pytania, pytaj w komentarzu, zostaw łapkę w górę. Na dzisiaj to będzie wszystko. No i co? Uzupełnienie już w komentarzach. Trzymajcie się, miłego dnia, powodzenia na treningach. Hej!